Absolutnie najbardziej bezcenni są ludzie i te wszystkie przeżycia, których doświadczamy razem.
Relacje międzyludzkie absolutnie, no, czy to przyjaźnie, czy relacje damsko-męskie, to jest true, to jest coś, co jest dzisiaj bezcenne, bo uważam, że jest coraz mniej takich relacji, które nie są skalkulowane. Więc do tworzenia muzyki mnie napędzają przeróżne rzeczy. Ja trochę jestem też takim gościem, który różne creeperskie rzeczy uprawia, czyli wychodzę sobie w środku nocy i jeżdżę samochodem i obserwuję ludzi na przykład. Jakieś sytuacje takie miłosno-przyjacielskie i różne międzyludzkie.
Życie, zawsze życie było największą inspiracją dla mnie i mam szczęście, że w moim życiu się od zawsze dużo dzieje. Najważniejszą składową tego są ludzie zawsze, więc życie, to jakich ludzi spotykam, to co oni mi przynoszą, to jest zawsze największy taki bodziec energetyczny dla mnie i największa inspiracja, więc ja nie muszę szukać daleko, nie muszę się dokopywać, nie muszę walczyć, tylko to przychodzi zawsze samo, samo zupełnie, bo mamy dużo pięknych rzeczy nas otacza, tylko trzeba uważnie patrzeć.
Bardziej mnie kręcą różnice. Nie zawsze mi to wychodzi na dobre.
Te różnice też bywają bardzo pociągające. Fajnie, kiedy jest trochę tego, trochę tego. Ja jestem absolutnie zachwycona. Mam nadzieję, że to nie jest zachwyt jednostronny. Jestem bardzo ciekawa, co powiedział Paweł. <laughs>
Totalnie super mi się pracuje i pracowało z Natalią. Nie pracujemy ze sobą długo, ale przy okazji tego projektu bardzo dobrze mi się pracuje. Jakby nie czuję też tego dysonansu, że jesteśmy z dwóch różnych światów, chociaż wiem, że obiektywnie ja jestem raperem, Natalia jest gwiazdą muzyki pop.
Ja się nie boję takich połączeń, nie boję się wyzwań i fajnie, jak mogę się sprawdzić na innym gruncie, bo w tej piosence jest trochę rapu, ale też jest melodia, która dla mnie jednak zawsze gra pierwsze skrzypce, jest najważniejsza w utworach. Ja zawsze w pierwszym momencie muszę się zakochać w melodii, dopiero potem zastanawiam się nad tekstem i super, jak w parze idzie to, że tekst jest świetny, melodia jest świetna, nie? Ale jednak jestem największym miłośnikiem dźwięku. Ja mam nadzieję, że się spodoba wszystkim słuchaczom.